Cześć. Nazywam się Kamil Gura. A to podcast Fizjokultura, w którym po prostu opowiadam o fizjoterapii. Jestem fizjoterapeutą, terapeutą manualnym i trenerem medycznym. Pomagam ludziom pozbyć się bólu i wrócić do życia, do sprawnego życia. Tym razem słów kilka o rozciąganiu. Dzisiaj powiem o pirze. Pir, czyli poizometryczna relaksacja. Um, czyli post isometric relaxation po angielsku. Jest to bardziej fizjologiczne działanie mięśni niż technika rozciągania sama w sobie, ale często właśnie tak nazywa się ten specyficzny rodzaj rozciągania. Jest to technika, którą fizjoterapeuci znają z metody PNF, gdzie właśnie tą zasadę fizjologiczną wykorzystujemy w dwóch różnych technikach. Napnij rozluźnij i trzymaj rozluźnij. I różnią się one głównie intensywnością skurczu. Trzymaj, rozluźnij. Ona jest delikatniejsza i najczęściej ja tą technikę wykorzystuję. W niej pacjent ma po prostu oporować ruch. Pacjent ma wykonać napięcie na poziomie 10-30% maksymalnej siły, czyli po prostu prosimy o delikatne napięcie. Napnij rozluźnij z kolei jest dużo intensywniejsza. Tam prosimy o duże napięcie o próbę wykonania ruchu i przełamania naszego oporu. Prawie maksymalną pracę mięśni i dużo siły. Podobne techniki wykorzy wykorzystują osteopaci pod nazwą MET, czyli Muscle Energy Techniques. PIR przypisuje się twórcom metody PNF, Kabatowi i Meginot e, I one bazują, wszystkie tak naprawdę, czy, czy te z pnf czy te z osteopatii, na zasadach Sherringtona opracowanych na przełomie XIX i XX wieku. W tych technikach wykorzystujemy to fizjologiczne zjawisko rozluźnienia mięśni po napięciu. Czyli wykorzystamy mniej, czy wykorzystamy mniejsze napięcie i siłę, czy wykonamy submaksymalne napięcie, ten efekt zawsze będzie występował. Więc jeśli chcemy zwiększyć zakres ruchu, rozciągnąć jakiś mięsień, to PIR jest metodą taką, Przyjemniejszą techniką, która na początku rozciągania daje nam bardzo fajne efekty. Widzimy z każdym jednym powtórzeniem, z każdą jedną serią tego rozciągania coraz większy zakres ruchomości, więc wydaje się być troszeczkę przyjemniejsza. Jeśli chodzi o porównanie technik PIR i statycznego rozciągania, to nie wydaje się, żeby długoterminowo PIR był dużo bardziej skuteczny, ale wydaje mi się, że jednak jest to technika dużo przyjemniejsza niż takie długotrwałe utrzymywanie jakiejś rozciągającej pozycji. Pierw wykonujemy tak, że najpierw dochodzimy do pozycji, w której czujemy rozciąganie. Weźmy sobie na przykład rozciąganie łydki, czyli stajemy przy ścianie naprzeciwko ściany w rozkroku, tak jakbyśmy chcieli tą ścianę przepchnąć. Napieramy na ścianę, trzymając tylną stopę płasko na podłodze, i tu poczujesz wtedy rozciąganie łydki. Utrzymaj tę pozycję przez 30 sekund, minutę, potem wciśnij mocno palce w podłogę, tak jakbyś chciał oderwać piętę od podłogi, ale nie wykonuj żadnego ruchu, to jest ważne. Czyli utrzymujemy tą samą pozycję, tylko po prostu napinamy mięśnie. Utrzymaj teraz to napięcie przez 10 sekund, i potem spróbuj dalej rozciągnąć, dochodząc do, dochodząc do nowego zakresu rozciągania. I powtórz tą sekwencję trzy razy. Wola. Właśnie wykonałeś rozciąganie za pomocą techniki PIR. Czyli jak widać jest to dosyć prosta sekwencja. Najpierw rozciągamy, a później wykonujemy napięcie. W trakcie tego napięcia będzie tak, że nie będziemy czuli rozciągania. Właśnie wtedy czujemy pracę mięśni i później ewidentnie po rozluźnieniu jesteśmy w stanie wejść głębiej w ten zakres ruchomości, właśnie mocniej rozciągnąć. Rozciąganie, intensywność rozciągania może być podobna, ale zakres ruchu będzie ewidentnie większy. I ten efekt szczególnie widoczny jest tak naprawdę na początku, jak zaczynamy w ogóle się rozciągać. Wydaje mi się, że z czasem, chociaż nie mam na to żadnych konkretnych dowodów, ten efekt będzie coraz mniejszy. Im dalej wchodzimy w rozciąganie, tym z każdą sekwencją, z, każdym, z każdą serią tego rozciągania i później napięcia, nie będziemy w stanie aż tak mocniej rozciągnąć tego mięśnia. Czyli w przerwach między rozciąganiem napinamy ten rozciągany mięsień. A wiemy, że mięśnie bezpośrednio po napięciu będą się rozluźniać. Co właśnie wykorzystujemy w kolejnym rozciąganiu, zwiększając zakres ruchu. Możemy też wykorzystać napięcie przeciwnych mięśni, żeby uzyskać hamowanie zwrotne. Tych mięśni, które chcemy rozciągnąć. Ale to już, to już będą inne techniki, to już będą bardziej techniki z tego osteopatycznego metu. W tym wszystkim widać, że odpowiednie sekwencje, odpowiednie wykorzystanie zasad fizjologicznych obserwowanych przez Sherringtona pozwala nam na zwiększenie zakresu ruchu. Tu ważne jest, żeby zachować wystarczająco długi czas rozciągania, bo to właśnie ten moment jest tym, co tak naprawdę da nam zwiększenie zakresu ruchu, rozciągnięcie. Napięcie jest tylko momentem, który ułatwi powiększenie zakresu ruchu, wejście w, dojście jakby do kolejnej bariery, gdzie czujemy rozciąganie. Wydaje mi się, że skuteczność pir polega na tym, że możemy krócej wykonywać same rozciąganie. No i jest to dużo przyjemniejsze niż samo statyczne rozciąganie, utrzymywanie tej pozycji. I podobnie jak w treningu siłowym, lepiej i ciekawiej jest zrobić 5-8 powtórzeń z większym ciężarem niż zrobić 15-20 z mniejszym. Nawet jeżeli dochodzimy do tego samego poziomu a, zmęczenia, tak? czyli RP, o którym wspominałem w odcinku o autoregulacji, to jest 12. odcinek mojego podcastu. Efekty takiego treningu będą zbliżone, czy robimy cięższe, większy ciężar, ale mniej powtórzeń, czy z mniejszym ciężarem więcej powtórzeń. Długoterminowo efekty mogą być podobne, czy będą podobne właśnie, bez różnicy jaki ciężar wybierzemy, o ile dane obciążenie jest wystarczająco wymagające, ale krótkoterminowo... Czujemy większy efekt tego pierwszego podejścia, czyli większy ciężar i mniej powtórzeń. I podobnie będzie w PIR-ze. Fajniej jest zrobić krótszą sesję, w trakcie której widzimy konkretny efekt rozciągania. No i to właśnie będziemy widzieć przeszukując PubMed pod hasłem PNF Stretching, ponieważ PIR jako taki, jako nazwa występuje i w technikach PNF, i w technikach MED. Więc dużo częściej w badaniach, właśnie w artykułach naukowych, możemy znaleźć PNF stretching jako taką, powiedzmy, specyficzną technikę, właśnie związaną z pir Różnice w zakresie ruchomości nie są znacznie większe, kiedy wykorzystujemy to rozciąganie za pomocą PIR-u, jak porównujemy to sobie z statycznym rozciąganiem. Więc wydaje mi się, że znowu jest to bardziej po prostu kwestia techniki i dopasowania tej techniki do danego przypadku i do danej osoby. Dzięki temu wykorzystaniu pir wydaje mi się, że jednak jesteśmy w stanie trochę bardziej zmotywować naszego pacjenta albo klienta, daną osobę, z, której, z którą pracujemy, właśnie do regularnego rozciągania. Bo po pierwsze widzi efekty dużo szybciej, po drugie jest to trochę szybsze. A po trzecie, jest to przyjemniejsze. Mamy to rozciąganie, ale nie jest to non-stop utrzymywanie rozciągniętej pozycji. Czyli nie możemy powiedzieć, że jest to skuteczniejsza metoda zwiększenia zakresu ruchomości, tak długoterminowo, ale na pewno jest ciekawsza i przyjemniejsza. Znowu, tak jak w treningu, najważniejsza jest regularność. Jeżeli będziemy regularnie starali się zwiększyć zakres ruchomości, to on powoli będzie się zwiększał bez różnicy jaką metodę wybierzemy. Na początku, kiedy zaczynamy się rozciągać, to efekty rozciągania i tak będą dosyć szybkie, później tak jak i w treningu siłowym, będzie coraz wolniej, coraz trudniej będzie nam osiągnąć te efekty. Wydaje mi się, że też za pomocą piru na początku możemy efekty widzieć szybciej i właśnie to jest też taki sposób na Pewne ustrukturyzowanie sobie tego treningu rozciągającego. Na początku wybieramy bardziej techniki PNF-owe, bardziej techniki pirowe, właśnie te z napięciem, a później, kiedy już czujemy, że te techniki jakby w, w, wykorzystaliśmy ich maksymalny potencjał, to warto przejść do rozciągania bardziej statycznego, czy do technik też dynamicznego rozciągania, ale statyczne jak najbardziej będzie też fajnie, skuteczne w, w rozciąganiu. Co ciekawe, Zawsze myślimy o rozciąganiu jako o fizycznym wydłużaniu się mięśni, no ale to tak naprawdę się wcale nie, nie dzieje. Jeśli się rozciągamy, to zwiększamy zakres ruchu, bo nasz układ nerwowy nam na to pozwala. On adaptuje się do nowego zakresu, którego od niego wymagamy. Jeśli nie będziemy tego zakresu wykorzystywać, to to, co wypracowaliśmy, rozciągając się, będzie powoli się cofać. To nasz układ nerwowy decyduje, czy możemy wejść w dany zakres i rozciągnąć dany mięsień, a jeśli nie jesteśmy do danego zakresu przyzwyczajeni, to po prostu on nam na to nie pozwoli. Musimy z nim pertraktować i przekonywać go, że nic złego się nie stanie, jak będziemy powoli zwiększać zakres ruchomości. Warto wykorzystywać pir. Jest to fajna technika, która ułatwia nam rozciąganie, ale na pewno nie jest magicznym rozciąganiem, które jest dużo lepsze od innych form rozciągania. Więc często wykorzystuję te techniki, ponieważ widać efekt. Często zalecam te techniki, jeżeli potrzebujemy jakiegoś rozciągania albo jeżeli ktoś właśnie chce zwiększyć zakres ruchomości. Bardzo często też jednak stosuję po prostu trening siłowy w pełnym zakresie ruchu. Bo czy będziemy rozciągać, napinać, rozciągać, napinać, czy po prostu będziemy pracować danym mięśniem w pełnym zakresie ruchomości, to wydaje mi się, że ta druga wersja jest lepsza, bo jednocześnie będziemy zwiększać zakres ruchu pod obciążeniem, gdzie mamy pracę ekscentryczną, czyli powolne hamowanie ruchu i wtedy mięsień się wydłuża, tak? w sensie właśnie zakres ruchomości nam się wydłuża czy właściwie tu fizycznie mięsień właśnie w pracy ekscentrycznej też się wydłuża, ale bardziej chodzi o skurcz i kontrolowane rozciągnięcie mięśnia, w sensie wydłużanie, cały czas pod napięciem, niż właśnie w technikach, gdzie głównie skupiamy się na samym rozciąganiu. Jeżeli wykorzystujemy trening siłowy w pełnym zakresie ruchu, to oprócz efektu zwiększenia zakresu ruchomości, będziemy mieli jednocześnie efekt zwiększenia siły. I w przyszłości też hipertrofii, czyli budowania masy mięśniowej. Więc mamy dużo więcej efektów w jednym worku. I znowu, można powiedzieć, że u osób początkujących na pewno te efekty będą dużo bardziej, dużo szybciej się pojawiały, będą też dużo bardziej zauważalne, a później z czasem. Hmm, już nie jesteśmy w stanie bardziej zwiększyć zakresu ruchomości za pomocą treningu, wtedy warto, jeżeli nadal zależy nam na tym, żeby zwiększyć zakres, wprowadzić już ćwiczenia dużo bardziej rozciągające i w ten sposób właśnie pracować nad nowym zakresem ruchomości.